Panie Jezu, zanurzam w Twojej przenajdroższej krwi cały ten rozpoczynający się dzień, który jest darem Twojej nieskończonej miłości. Zanurzam w Twojej krwi samą siebie, wszystkich moich bliskich, wszystkich znajomych, osoby, o których się czegokolwiek dowiem, które powierzyły się mojej modlitwie i za które ja zobowiązałam się modlić. Zanurzam w Twojej krwi, Panie, wszystkie sprawy, które będę załatwiać, rozmowy, które będę prowadzić, prace, które będę wykonywać i mój odpoczynek. Zanurzam, Panie, w Twojej przenajdroższej krwi wszystkie dzisiejsze radości, trudy, cierpienia, pracę, modlitwy i odpoczynek. Oddaję je Tobie. Zapraszam Cię do tych wszystkich spraw, do tych moich radości, trudów, cierpienia. Daję Tobie wszystko na cześć i chwałę Twoją, na przebłaganie za moje grzechy. Oddaję Cię, Mateńce Przenajświętszej, całą moją teraźniejszość, przeszłość i przyszłość, bez warunków i bez zastrzeżeń. Amen.